S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Szymon, gdy na godzinę przed meczem opublikowaliśmy skład zabrzańskiego Górnika, kibice odetchnęli z ulgą, widząc twoje nazwisko w wyjściowej jedenastce. No, na boisku wyglądałeś bardzo dobrze, bardzo świeżo. Powiedz, wszystko w porządku już z twoim zdrowiem?
Tak, już dzisiaj, już dzisiaj normalnie wyszedłem na, na boisku bez, bez, bez bólu, jestem z tego szczęśliwy. Dziękuję naszym fizjoterapeutom, bo po raz kolejny mnie wyprowadzili, szczególnie Bartkowi, bo jakby nie on, to pewnie dzisiaj bym oglądał mecz przed telewizorem.
Kiedy dowiedziałeś się, że będziesz kapitanem podczas dzisiejszego meczu? No i po drugie, czy czułeś w związku z tym jakieś dodatkowe brzemię odpowiedzialności?
O tym, że będę kapitanem w dzisiejszym meczu, dowiedziałem się od razu po wejściu do szatni, gdy kierownik kazał mi podpisać protokół. No, byłem z tego szczęśliwy. No, gdzieś tam powiedziałem ostatnio w wywiadzie, że, że jest to moje marzenie wyjść, wyjść z opaską na, na boisku i, i jeden cel się spełnił.
Dwa razy byliście w bardzo trudnej sytuacji, przegrywaliście dwa razy, wyszliście z tego obronną ręką, zdobywając bardzo cenny punkt.
No tak, uważam, że mecz był wyrównany. Jedna albo druga drużyna miała swoje sytuacje, mogła, mogła wynieść z tego meczu trzy punkty. No ale tak jak przystało na, na mecz walki, remis uważam, że, że dla obu stron sprawiedliwy.
W środę pozostawiliście po sobie dobre wrażenie, przegrywając. Dziś było dobre wrażenie i punkt, czas na kolejny krok.
Tak, teraz my, teraz mecz u siebie, no, tam chce, chcemy poprawić błędy z tego meczu i, i, i już go wygrać i, i po meczu cieszyć się z trzech punktów.
S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.